Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Kolejne zdobycze, tym razem trzy paczuszki. Moi drodzy, żeby było ciekawiej, wszystkie trzy, chyba, nie jestem pewny, są wyhaczone na portalu O L X. To są zdobycze z okolic dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli całkiem, całkiem świeże. Moi drodzy, nie będę nawet, nie będę nawet się rozwodził, tylko, tylko lecimy z tematem, bo jestem ciekaw, co tu nas czeka. Chociaż tu w miarę pamiętam, więc to nie będą takie święta do końca. Moi drodzy, jako że mam e, konsolę w e, Super Nintendo w systemie N T S C, no i również mam Supaboya, który jest wolny regionalnie, bo można sobie przełączać system. Moi drodzy, gra pod tytułem Mega Man X, jeden z droższych tytułów. Mi się go udało kupić za chyba osiemdziesiąt złotych. Nie wiadomo, czy kartridż działa, aczkolwiek powinien. Oj, ostrość, aczkolwiek powinien, więc, więc zaryzykowałem. Jestem strasznie ciekaw Mega Mana X. Dobrze, lecimy, moi drodzy, dalej z kolejnym rozpaczkingiem. O, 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 a już wiem, dobra. Moi drodzy, to jest zdobycz z Allegro. To jest zdobycz z Allegro. Moi drodzy, i to jest Games and Goodies dla Amigi C D trzydzieści dwa. Nie wiem, czy tu w tej paczce nie powinno być dwóch sztuk, bo mi się wydawało, że dwie sztuki kupowałem. Tak czy inaczej przyszła jedna, będzie dowód, że tylko jedna, ojej. W każdym razie myślałem, że kupiłem dwie, muszę to sprawdzić, bo chciałem się z kimś wymienić. Dobrze. Lecimy, moi drodzy, z tą paką. To jest O L X raczej na sto procent. Więc tutaj też jest, tu będzie, tu, tu będzie ciekawie, tu będzie ciekawie. Tu będą ciekawe rzeczy. Dobra. Ciekawe rzeczy. Dobrze, dobrze zapakowane. To chyba jest koc termiczny, żeby im zimno nie było tym gierkom, co tu są. <laughs> Więc folia termiczna. Tak czy inaczej nie czepiam się, moi drodzy, bo zapakowanie jest spoko, a lepiej zapakować bardziej, bezpieczniej niż y, pozwolić komuś y, wasze ciężko zarobione pieniądze zniszczyć w transporcie, bo jak doskonale wiecie, z tym kurierem, z kurierami jest różnie. Ja na swoich tutaj lokalnie nie narzekam, ale paczki przychodziły w różnym stanie, bardzo. Dobra, wla voila, rozpakowujemy. Haha, dobra. I tu jest, moi drodzy, miks.
Kolejna gierka na, od Namco tym razem na y, Super Nintendo w wersji amerykańskiej, w wersji N T S C, czyli, moi drodzy, Pac-Man. Moi drodzy, R-Type na Game Boya, wiecie, zbieram, no w pudełkowych wersjach nie ma szans. Dałem za tą grę chyba trzydzieści albo czterdzieści złotych, więc jestem bardzo zadowolony. Więc R-Type. Moi drodzy, Batman Returns, kolejna gierka na Super Nintendo od Konami w wersji amerykańskiej. Oprócz tego na Super Nintendo, tutaj, moi drodzy, w tym momencie wydaje mi się, że to jest wersja palowska, aczkolwiek nie widzę nigdzie oznaczenia, nie ma tu U S A. Zobaczmy do środka. W wer-, w wersji pudełkowej, moi drodzy, cartridge oczywiście, o, jest palowski. Moi drodzy, Midway Arcade Hits, Arcade Greatest Hits nawet, więc, więc, y, najlepsze hity arcade'owe. Jest też instrukcja w pudełeczku, więc fajnie, całkiem fajne, całkiem fajne. Myślałem, że w lepszym stanie będzie to pudełko. Tak to wygląda, moi drodzy, tu są tytuły. Asteroids Battle Zone, Centipede, Super Breakout, Tempest i Missile Command, czyli klasyki. Klasyki. Ja lubię takie składanki, zbieram takie składanki, lubię takie składanki. Oprócz tego, moi drodzy, mamy Pac-Manię na, yy, <laughs> na Sega Master System. Nie mogłem sobie odmówić, kurczę, no pałam coraz większym... O, otwórz się, o, jak siedzi. Moi drodzy, z instrukcją, yy, więc pałam coraz większą, moi drodzy, sympatią do Master Systema. Nie wiem, skąd to się wzięło, po prostu, po prostu, e, zaczynam lubić Master Systema bardzo i, i po prostu przy okazji była, to wziąłem. I moi drodzy, ostatnia gra to jest gra na Nintendo GameCube Die Hard Vendetta. To jest, moi drodzy, gierka, której nie miałem. Miałem bardzo skromną bibliotekę na Nintendo GameCube. Jest instrukcja, jest karteczka, jest płyteczka. Wszystko jest, komplecik. Więc, moi drodzy, taki skromniutki lucik w tym momencie. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zaczynam pomału przekonywać się do zakupu na Super Nintendo tytułów w wersji amerykańskiej. Po pierwsze, bo są tańsze, a po drugie, no wcale tam jakość, jakość jest dokładnie taka sama, a na oryginalności no to one nie tracą, tylko dlatego, że są z innego regionu. Więc moi drodzy, Pac-Man, Mega Man X, Batman Returns, R-Type na Game Boya, Games and Goodies na Amiga C D trzydzieści dwa, Super Nintendo, czyli Arcade Greatest Hits od Midwaya, Die Hard Vendetta na Nintendo GameCube i, moi drodzy, na Sega Master System Pac-Mania, czyli taki miks dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia już niedługo, mówił Kusok My Retro Hobby. Cześć!